Cześć moi drodzy, witam Was ponownie na moim kanale. Jesteśmy u Pana, gdzie wykonywaliśmy serwis, ja to było miesiąc, półtora temu, jakoś tak. E, przyjechałem tutaj do kotła, byłem pierwszy raz, my go tutaj e, nie montowaliśmy i doregulowywaliśmy go do peletu, który już tutaj wcześniej był. E, jak byłem na samym początku, kocioł w środku był cały czarny, jeszcze widać, są trochę sadzy, drzwiczki już są białe, ale jak widzicie, one były czarne dookoła. Kocioł chodził na bardzo wysokich parametrach, nie miał jeszcze odpowiedniej wentylacji, nie był doregulowany do tego peletu i powodowało to, że osadzało się bardzo dużo sadzy. Tutaj mamy tylko wyłącznie kratkę wentylacyjną, wywiewną, ale nigdzie nie mamy napowietrzenia.
Jest na dole przy drzwiach półtora centymetra.
To? To nie, to nie jest na, ale to nie jest napowietrzenie.
Ale drzwi są otwarte. Te drzwi, ale te drzwi są otwarte zawsze.
Ale to nie jest napowietrzenie. To, to nie jest napowietrzenie. Kilka czynników. Akurat na chwilę obecną, popatrzcie, jaki trafił nam się pelet. To jest, to jest piach. W środku jest kupa, kupa piachu. Nakładka, która się w tym momencie zbiera tutaj, braku jeszcze wentylacji, doprowadza do czego? Do tego, że mamy efekt, o, efekt rury. Pięknie, pięknie przepalona rura, pięknie spalona. Akurat kilka czynników tutaj musiało zaistnieć, żeby do tego doprowadzić, czyli brak wentylacji, do dupy pelet, który zapchał ruszt, i to są dwa podstawowe czynniki, które w tym momencie, które w tym momencie doprowadziły do spalenia. Ja pamiętam jeszcze, jak tu przyjechałem, rura była już w środku czarna, to miało oznaki, że to się dusiło. To jest dokładnie tak samo, jak mamy w przypadku, moi drodzy, świeczki. Jeżeli mamy świeczkę i ją zaczniemy ją tłamsić, to ona robi nam na przykład w słoiku czy, czy, czy w jakimś takim szklanym opakowaniu, widzimy, że za chwilę pokazuje nam się sadza dookoła słoika, tak, czy, czy, czy szklanego pojemnika. Tak samo tutaj, jeżeli my w tym momencie przydławimy to ten dostęp do powietrza, jeszcze do tego dojdą niekorzystne czynniki, powiedzmy jakieś ciągi kominowe zmienne, do tego jeszcze do dupy pelet, który gdzieś tam zapchał, utknął, w tym momencie nie wyrzucił, to może dojść do cofnięcia się płomienia i tak tu było. Patrzcie, moi drodzy, tu jest normalnie w środku sklejka. Weźmy, zobaczmy, patrzcie. Sklejka.
Białe dookoła. O, tutaj macie. Tu jest, tu jest po prostu sklejka. Tak wygląda pelet pozaklasowy, który właśnie do takich sytuacji może nam doprowadzić w ekstremalnych sytuacjach, jeżeli się złoży na to kilka czynników, a tu akurat miało takie miejsce.
Wie pan jak jest?
No.
Te pierwsze, które idą, to on wydmuchuje dalej.
Ok.
I to jest to. A to zostaje w palniku i, i u góry na, na tym.
Na tej ceramice.
Jako, tak, jako ostatnie. Ale ten popiół, co tu jest, to jest tylko y, sześćdziesiąt dwa procent zapełnienia popielnika, nie?
Jasne. Ale do pożaru nie doszło, bo ta rura w tym momencie ona ma za zadanie nam się stopić, tak jak stopiła, i dać realną przerwę pomiędzy wyjściem z paliwa, jeżeli chodzi o palnik. Tak więc, moi drodzy, ja cały czas uwrażliwiam Was na ten temat. Wentylacja, wentylacja, jeszcze raz wentylacja. To już było kilkakrotnie na tym kanale pokazywane. Jeżeli się kilka czynników skumuluje, to dochodzi do takich, a nie innych sytuacji. My w tym momencie będziemy tutaj przywracać ten kocioł do uruchomienia i będziemy działać dalej w tym temacie. A dla mnie suba, lajka i do usłyszenia. Cześć!